Ej, witamy, to jest Bypass Mixtape. Terapia behawioralna. Postawcie sobie drzewko w pokoju, zapalcie świeczkę i rozluźnijcie się.
Bypass. Bypass. Pass, pass. Bye, bye.
Yeah.
No.
To jest Bypass Świąteczny Mixtape.
Yeah. Yo. Ej, mordo.
Ho, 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 małe ho, ho.
Ej, wszystkiego najlepszego, swag, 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 prezenty.
Ej, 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 ej.
Ej, ej. Bypass święta, bypass święta, bypass święta, Jezus i święta panienka. Bypass święta, bypass święta. Jak byłeś niegrzeczny, to weź się opamiętaj.
Bypass. Ej.
Bypass święta, bypass święta, bypass święta, Jezus i święta panienka.
Nie. A ja...
Ej, bypass święta, bypass święta.
To jest jeszcze dzień weterana.
Pierwsza gwiazdka zaraz tutaj, mordo, spadnie z nieba.
Jo, dzień weterana. Mordo, jestem w Stanach, a ty nie. Ty nie jesteś w Stanach, ej.
No.
A ja mam w chuju chleb. Hej, znaczy mam chleb w chuju.